Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco i zapraszam na tygodniówkę.
Mam nadzieję, że jesteście gotowi.
Zaczynamy naszą tygodniówkę. To znaczy moją tygodniówkę. Moi drodzy, wczoraj, dokładnie w niedzielę, piętnastego lipca, tak, mamy już lipiec, aż po prostu nie mogę w to uwierzyć, jak patrzę za okno, ta pogoda mnie dobija, ale ja nie o pogodzie, chociaż też zaraz coś wspomnę. Dokładnie piętnastego lipca, czyli wczoraj, odbyło się nasze spotkanie YouTube'owe w Hyde Parku w Londynie. Cieszę się bardzo, że mm, tak zacne grono przybyło, <laughs> zacne grono osób, z którymi mogłam się poznać osobiście albo też spotkać ponownie. Cieszę się bardzo, że to spotkanie się udało. Jak mówiłam, pogodę zamówiłam. Dokładnie. Dobrze się czuję, bo jakoś sobie rymuję. <laughs> Tak, kochani, pogoda była zamówiona. Jak obiecałam, będzie piękna pogoda, będzie fajne słońce. No, słońce może było w miarę fajne. Deszczu nie było, na szczęście. No i mogliśmy sobie posiedzieć na trawie. A tak dokładnie na kocykach na trawie. Chociaż ja tam za wiele nie siedziałam, <laughs> bo jak usiadłam raz na samej trawie, no to miałam całą, cały, cały tyłek mokry. No, tak jakoś wyszło, że e, wyglądało to troszkę dziwnie. No bo usiadłam sobie po prostu na trawie, no. Agnieszka pożałowała mi kocyka. Żartuję, żartuję.
Yy.
Tak. Na czym skończyłam? Piknik był udany, pogoda dopisała, fajni ludzie, dużo śmiechu, dużo fantastycznego, pozytywnego nastroju i to chyba jest najważniejsze w tego typu spotkaniach, żeby było dużo, dużo radości. <laughs> Dzieciaki się oczywiście um, goniły, ganiały, nie wiem jak to się mówi tak naprawdę, chyba ganiały, prawda? Tak mi się wydaje. No nic, latały, biegały wszędzie, po krzakach, po drzewach. <laughs> No, także było bardzo przyjemnie. Mam nadzieję, że Wy również, którzy byli właśnie, te osoby, które były na tym spotkaniu, również bardzo mile to spotkanie będą wspominać i niebawem je powtórzymy. Tak. To wszystko, kochani, jeżeli chodzi o spotkanie. Tak mi się wydaje. Cieszę się bardzo, że Was poznałam i naprawdę mam nadzieję, że niebawem znowu coś fajnego zorganizujemy i że będzie być może więcej osób, bo jestem bardzo obrażona na osoby, które dały mi znać, że przyjdą. Nawet pisały es em esy, um, wiadomości, że już są w drodze, że idą, a w końcu nie dotarły. No nie wiem, czy się wystraszyły nas, tak zobaczyły, kurczę. Popatrzyli gdzieś tam, jacy świrnięci ludzie tam gdzieś skaczą po tej trawie. <laughs> Powiem Wam, że ostatnio miałam ochotę na bardzo, bardzo niezdrowe jedzenie. Na McDonalda, na Burger Kinga, nie. Ani na K F C. Absolutnie. Ponieważ ja jakoś tak nie przepadam, a jeżeli już coś jem, to zazwyczaj musi to być coś kurczakowego. I poszłam sobie do takiej fajnej knajpki koło mnie wziąć właśnie mm, takie jedzonko. Kurczaki, zestaw taki z frytkami i, i Pepsi, Diet Pepsi oczywiście. Chociaż ja nienawidzę Pepsi, tylko Coca-Colę Zero, jak wiecie już o mnie troszeczkę. Natomiast powiem Wam, że zjadłam, ugryzłam właściwie trochę tego kurczaka i powiem Wam, że um, odechciało mi się jeść. I jakoś straciłam um, wenę twórczą do jedzenia dalszej części tego wspaniałego posiłku. Naprawdę, jakoś tak ten kurczak obrzydził mi resztę tego jedzenia. No i przez um, resztę tygodnia, to było bodajże w poniedziałek zeszły, nie tknęłam w ogóle kurczaka. Nie wiem. Tak jakoś mi się odechciało. Czyli no appetito na kurczako. Tylko frytkos nawet. No w sumie te frytki nawet mi nie smakowały. Coś im nie wyszło. Nie, to nie było dobre. Nie wiem w ogóle, dlaczego wam o tym mówię. <laughs> Chciałam wam powiedzieć, że lepsze są kurczaki, lepsze w ogóle jest jedzenie zrobione w domu. Tak, ponieważ wiemy, co wkładamy, wiemy, co to jedzenie zawiera. Jezu. A tam tyle gołębi ostatnio było wokół tej knajpy. Ups. Powiem wam, że moje biuro, w ogóle mój, mój, mhm, chciałabym, ten budynek, w którym pracuję, gdzie mieści się również moja firma, jest bardzo otwartym miejscem dla zwierząt, czyli animals friendly. <laughs> Tak na poważnie. E, szkoda, że tam nie można kotów przyprowadzać, bo na pewno można psy. Powiem wam szczerze, że ostatnio ze mną właśnie e, wokół mojego biurka było chyba pięć psów naraz, ponieważ dwa psy z góry, trzy z dołu. I to takie po prostu niesamowite i e, rozrabiaki te pieski, że ja byłam w siódmym niebie, bo ja to po prostu kocham psy i mogę się z nimi bawić ile wlezie. Oczywiście kto by pracował wtedy. Natomiast te pieski, one latały po całym biurze i przyszedł sobie pan e, w odwiedziny do kogoś z, tam z jednej z firm i cóż, przyszedł ten pan i się wystraszył tych psów. I wiecie, co zrobił? Zadzwonił na policję.
Ale nie przy mnie, tylko wyszedł na zewnątrz i zadzwonił na policję. Oczywiście raban, zaraz zamieszanie, policja przyjechała. No i przyszedł właściciel tego całego budynku i powiedział, że ten, ten dom cały tutaj jest właściwie otwartym, znaczy dom, no, ten biurowiec jest otwartym biurowcem dla wszystkich zwierząt. I każdy może przyprowadzić swojego zwierzaka. Oczywiście powiedział to tak ogólnie, a miał na myśli tylko psy, no bo przecież, kurczę, jeżeli można by było przyprowadzić koty, to ja bym swoje zaraz przywiozła. <laughs> Tylko co by te psy powiedziały? Pewnie by się bardzo ucieszyły. <laughs> Ostatnio miałam niestety przeboje z tą farbą, jak wiecie. Tuż coś tam mi się... Mhm. Ostatnio miałam przeboje z farbą, jak wiecie. Tu mi się coś nie udało, tam mi się nie udało, to znowu mi się coś tam nie udało. Aż w końcu mi się udało. W sumie no nie jest źle. Wiecie co? Powiem Wam szczerze, że jestem zadowolona. Na razie. Chociaż chciałabym chyba jednak mieć inny kolor na głowie. Czy ktoś mi pomoże? Czy jest tam gdzieś jakaś fryzjerka lub fryzjer, kto mógłby mi coś zrobić z tymi moimi włosami? Bo ja naprawdę mam już ich dość. A z chęcią bym je naprawdę przefarbowała na taki kolor, w którym bym się czuła dobrze. A byłby to najprawdopodobniej taki czekoladowy, fajny brąz. Tylko że ja już ściągałam sobie raz kolor i to niestety dobrze mi nie, nie zadziałało na moje włosy, ponieważ zaczęły mi wypadać. Natomiast teraz zafarbowałam sobie na taki właśnie jasny brąz i tylko na górze mam jasny brąz, potem mam ciemniejszy, ciemniejszy i aż do takich właśnie bardzo ciemnych brązowych. Ciekawe, ile będę schodziła z tego czarnego koloru. To jest suchy szampon. <laughs> Ja wiem, że wszyscy znają suchy szampon, tak? I nie odkryłam Ameryki, natomiast ten suchy szampon to jest jakby odpowiednik Batiste. To nie jest to jedno wielkie G, ten Ożon, który Wam pokazywałam, o którym jest recenzja na moim kanale, tylko to jest szampon Into Style, który jest klasycznym suchym szamponem. Bardzo ładnie pachnie. Ma dwieście mililitrów i mam wrażenie, że nieskończoną ilość tego produktu w środku. Pachnie takimi właśnie um, świeżymi kokosami. <laughs> Naprawdę, pachnie fenomenalnie. Takimi cytrusami też w sumie pomieszanymi. Takim prawdziwym powiewem lata. Boże. I tak, ten y, oto produkt. Teraz Wam powiem coś i Was zaskoczę. Kupiłam za funta. Ha. No widzicie? Ja wiem, że teraz produkty Batiste są w przecenie za funta czterdzieści pięć bodajże w Superdrugu w Londynie. Znaczy nie tylko w Londynie, ale pewnie w całym w całym królestwie. Natomiast ten szampon można kupić bez problemów w funciaku. Po prostu w funciaku. Za funta. Opłaca się. dwieście mililitrów. Naprawdę. Rewelacja. Działa praktycznie tak samo jak Batiste, tylko że um, mniej nawet zostawia tego białego um, proszku na włosach. Polecam. Jak chcecie, zrobię Wam taką recenzję, um, napryskam sobie na włosy, wsmaruję i zobaczycie, jak fajnie one się unoszą. Wiem, wiem, znowu o włosach, ale cóż, ja niestety ostatnio mam problemy z włosami i chcę jakoś je doprowadzić do porządku, żeby były na swoim miejscu i przestały mi wypadać. Odkryłam coś fenomenalnego. A żeby było śmieszniej, pewna moja znajoma poleciła mi dwa produkty. I teraz tak, zacznę od tego pierwszego produktu, który jest naprawdę świetny. Ja tak pokrótce Wam powiem, jeżeli będziecie chcieli dłuższą recenzję na temat tych produktów, to ja oczywiście troszeczkę o nich pogadam, jeżeli takowy filmik będzie przez Was dobrze przyjęty. Maska, maska. Ja w ogóle ostatnio kocham maski i ta maska jest teraz chyba moją ulubioną. Ta maska, którą robię oczywiście sobie sama, którą znacie z mojego kanału, jest um, też fenomenalna, mimo tego, że ja również um, wbijam tam żółtko z białkiem i dla mnie to naprawdę nie ma żadnej różnicy. Nawet jak ono się tam, wiadomo, um, zrobi jajkiem na miękko, czy na twardo, czy, um, czy, czy sadzone jajko to będzie na tej głowie, to i tak, jajko to jajko, prawda? <laughs> Natomiast to jest majonez, no tak, majonez, hair majonez. Słuchajcie, fenomenalna maska. Jest tutaj um, tego naprawdę mnóstwo. pięćset jedenaście gramów. Organiczna maska. Jeżeli chcecie coś więcej na ten temat, to ja Wam tylko pokażę. Wygląda jak majonez. Pachnie nie jak majonez. Pachnie jak... Um, ładnie pachnie. Ładnie pachnie i naprawdę świetnie działa. Po prostu włosy są po niej tak mięciutkie, tak delikatne, że nic nam więcej nie potrzeba oprócz błękitnego nieba. Przeceny, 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 przeceny. Kochani, przeceny jeszcze są, czyli te wyprzedaże, sale i tak dalej, jak tam zwał, tak zwał, jeszcze trwają. Gdzie niegdzie, oczywiście nie wszędzie, ale w wielu miejscach jeszcze są. Natomiast ja jakoś się nie rzucałam na sklepy tak bardzo mocno. Nie tragizowałam, że o, przeceny, ja muszę iść szybko na jakieś zakupy. Ja po prostu będąc, będąc przy okazji gdzieś tam na zakupach, weszłam sobie do sklepu, zobaczyłam, o fajne, coś tam i to coś tam może sobie kupię.
I powiem Wam tak, że kupiłam sobie naprawdę mało rzeczy, ale Wam pokażę tylko te, które są chyba dla mnie najbardziej istotniejsze i udane zakupy. Kupiłam sobie buty, dwie pary, właściwie może nie tyle co buty, ale takie jakby sandałki. Zobaczcie, pierwsza pala, pala, para sandałek to sandałki z New Looka. Takie właśnie na koturęce. Kosztowały one mnie dokładnie, żeby Was nie skłamać, osiem funtów, natomiast były przecenione z dwudziestu czterech dziewięćdziesięciu dziewięciu, czyli z dwudziestu pięciu funtów na osiem. Także myślę, że okazja fajna i takie sandałki są świetne na lato, na słońce, do sukienki. <laughs> Tylko gdzie to lato? I kupiłam sobie jeszcze jedne sandałki. Są to sandałki tym razem z Primarka. Wyglądają tak i kosztowały mnie przecena z sześciu funtów na trzy. Takie na płaskim obcasiku z takim zamkiem tutaj z tyłu. W tych chodziłam już, bo są naprawdę fajne, chociaż powiem Wam szczerze, że troszkę zimno w nich jest, ponieważ no, jak wiecie, pogoda, ja już mówiłam milion razy, nie dopisuje. Ciągle o tej pogodzie mówię, no ale o czym tu w tym kraju rozmawiać, jak nie o pogodzie. Także takie sandałki, taki właśnie, taka plecionka tutaj, fajnie to wszystko się układa na nóżce.
W sumie za te dwie
Dwie pary zapłaciłam jedenaście funtów. osiem i trzy, czyli fajny deal. Angielska uprzejmość? Tak. Myślę, że to jest naprawdę ich wizytówka. Są oni uprzejmi, są pomocni i na, pa- na pewno nie przejdą obok ciebie, jeżeli jesteś w potrzebie, mm, totalnie nie zwracając na ciebie uwagi. Czyli jeżeli ktoś naprawdę mm, widać, że potrzebuje pomocy, to oni tej pomocy natychmiast udzielą. Jeżeli widzą, że komuś się dzieje krzywda, że coś się dzieje, to na pewno na sto procent zapytają się, czy czegoś tobie nie potrzeba, czy wszystko jest w porządku, czy nic ci się nie stało, czy nic ci nie dolega. Ale też inna rzecz, ja na przykład spotkałam się wiele razy z taką sytuacją, że na przykład stałam gdzieś tam przy mapie, szukałam czegoś na przystanku i Anglik czy Angielka potrafili do mnie podejść, zapytać się, czy mi nie pomóc. I to jest fenomenalne. Tak samo jak nawet osoba, która jest pod wpływem alkoholu, ktokolwiek leży na ulicy i um, ma jakiś problem, to Anglik nie przejdzie obok absolutnie, żeby nie udzielić tej osobie pomocy, nawet zadzwonić po karetkę, po pogotowie, cokolwiek. Ta osoba przecież może być w bardzo złym stanie, może jej zagrażać śmierć. I um, powiem Wam, że tutaj nie ma takiej znieczulicy.
Ja myślałam, że ym, właśnie to są chłodni ludzie, którzy naprawdę nie zwracają uwagi na inne osoby. Ym, natomiast oni są, kurczę, no naprawdę niesamowicie, um, niesamowicie reagują właśnie, jeżeli komuś potrzebna jest pomoc, czy też komuś dzieje się krzywda, to potrafią podejść i um, zapytać, czy wszystko w porządku, czy ci nie pomóc. Natomiast um, powiem Wam, że ja idąc codziennie tą samą drogą do pracy, mijam często te same osoby. I co jest fajne, fantastyczne, że ja bardzo <laughs> często te osoby zaczynają mi już, niektóre osoby zaczynają mi mówić dzień dobry, cześć, natomiast są osoby stałe, które mijam już od kilku lat na ulicy i które mówią do mnie dzień dobry. Tak? Które mówią do mnie dzień dobry i, i są właśnie niesamowicie, niesamowicie miłe. Ale nie tylko mijam ludzi na ulicy, mijam też zwierzęta, szczególnie są to koty, bo tutaj psy sobie tak nie chodzą w samopas gdzieś po ulicy, natomiast koty jak najbardziej. I um, moja Fifi często też drepcze za mną. Wyobraźcie sobie, że ja chodzę na zumbę tutaj niedaleko i mój kotek, kochany mój kotek, mój kotek potrafi wiele razy pójść ze mną, może nie na zumbę, ale odprowadzić mnie. Natomiast mój Rudy to w ogóle ostatnio mm, wywinął numer. Po raz kolejny poszedł ze mną na zumbę i wyobraźcie sobie, że on czekał, czekał za mną pod um, miejscem, pod tą salą, gdzie, gdzie była zumba, pod samochodem. Po raz kolejny ludzie się śmiali i mówili, że ten kot to nie jak kot, tylko jak pies. Natomiast to małe tutaj, które trzymam, to też jest jak pies, prawda Fifi? Też jesteś jak pies, tak? Ty też jesteś jak pies, no tak. A propos kotów i psów, taka ciekawostka. Jeżeli kot zaczyna się denerwować, to robi... Tak właśnie robi. Czyli po prostu mlaska. Natomiast pies oblizuje się. Wiem, że to wygląda komicznie, ale pies oblizuje się. Jeżeli się denerwuje, to się oblizuje. Zauważcie, jeżeli wasz pies zacznie się oblizywać tak nerwowo, nie dlatego, że jest głodny absolutnie, tylko dlatego, że się denerwuje. Natomiast kot mlaska. A teraz chyba najmilszy punkt um, tego programu, <laughs> punkt tygodniówki, czyli będzie to rozwiązanie konkursu. Konkursu, w którym można było wygrać kosmetyki firmy Eyeko. Kosmetyki firmy Eyeko, które Wam pokazywałam i recenzowałam specjalnie dla Was. Także uwaga, uwaga, osoby, które wszystkie napisały komentarze pod tym filmikiem i w których zawarły mm, swój ulubiony produkt, bo o to właśnie chodziło, żeby napisać o swoim ulubionym produkcie na lato, Biorą udział w losowaniu. Dokładnie, moi drodzy, ja rozlosowałam już osobę, która dostanie mm, te kosmetyki, zestaw kosmetyków i tą osobą jest Rednapka. Kochana, serdecznie Tobie gratuluję. Proszę, żebyś posłała mi swój adres. Ja na pewno kosmetyki jak najszybciej do Ciebie poślę. Gratuluję bardzo, bardzo gorąco i dziękuję Wam wszystkim za wzięcie udziału w tym konkursie. Czekajcie na kolejne, bo powiem Wam szczerze, że szykuję naprawdę jeden fajny, wielki konkurs i wydaje mi się, że on całkiem niebawem już się pojawi na moim kanale. A nagrodą główną mm, będzie coś, co na, na, na pewno Wam się przyda. Coś, co na pewno Was mile zaskoczy. Mm, Okej. To byłoby na tyle. Więcej Wam nie zdradzę szczegółów. <laughs> Kochani, um, jeżeli chodzi o konkurs, konkurs rozwiązany, Rednapka, serdecznie Tobie gratuluję. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o moją tygodniówkę. Ja chyba teraz pójdę na spacer, ale że pada deszcz tak leciutko, no to nic mi innego nie pozostaje, jak po prostu, wiecie, pójść sobie na spacer albo pobiegać. No tylko że nie w takim świecącym czymś, prawda? W każdym razie ja mm, byłam na fajnej kolacji dzisiaj, dlatego prosto po kolacji stwierdziłam, że nagram dla Was filmik. To byłoby na tyle. Pa, pa! Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć! Popatrz tutaj. <laughs>